Cześć, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Menadżer Plus, który od dzisiaj będzie miał, uwaga, uwaga, nową nazwę, będzie się nazywał Człowiek Plus. Ten odcinek jest dla mnie szczególny, myślę, że dla Ciebie również, zwłaszcza jeżeli słuchasz Menedżera Plus od wielu lat. Nagrywam ten podcast bagatela dziesięć lat już i muszę Ci powiedzieć, że z jednej strony czuję ogromne zdenerwowanie związane w ogóle z całą tą akcją, a z drugiej strony czuję też wewnętrznie, że to jest taka naturalna ewolucja tego wszystkiego, co w menedżerze się plus dzieje i tego też, co dzieje się w moim życiu i tym wszystkim chciałbym się z tobą dzielić w kolejnych odsłonach, w kolejnych odcinkach Menedżera Plus. Mam nadzieję, że cię nie zawiodę. Dzisiaj będę opowiadał o tym, skąd taka zmiana, co się zmienia, dlaczego to się zmienia, dlaczego jestem tu, gdzie jestem i dlaczego Menadżer Plus będzie się nazywał Człowiek Plus. Bardzo serdecznie zapraszam cię przed głośniki i przed ekrany tym razem. No dobra, no to ruszajmy. Podcast Menadżer Plus, może od tego zacznę. Zacząłem nagrywać, tak jak już wspominałem, dziesięć lat temu i nie spodziewałem się absolutnie tego, w jaką stronę podcastowanie mnie zaprowadzi. Zaczynałem, jak w Polsce było prawie trzydziestu podcasterów. Pamiętam pierwszą konferencję, gdzie spotkałem się z tymi osobami, które zaczynały podcastować. Podcast to było wtedy zupełnie coś innego niż teraz. Podcast był traktowany bardziej jak to, jako takie blogowanie, ale w formie audio. Nikt się nie spodziewał, że te podcasty merytoryczne wystrzelą tak bardzo w kosmos. Dziś jest już prawie osiem tysięcy podcastów. No a dla mnie osobiście podcastowanie stało się też taką drogą mojego rozwoju mentalnego, mojej zmiany świadomości. Te wszystkie rozmowy z ludźmi, z gośćmi, którzy się pojawiali w moim podcaście, te wszystkie tematy, do których musiałem się solidnie przygotowywać, też nie pozostały bez wpływu na mnie. Podcast Menadżer Plus zacząłem nagrywać. To była jakaś taka moja też naturalna droga, bo pracowałem z liderami, z liderkami w różnych organizacjach, pracowałem z zespołami projektowymi, zajmowałem się zwinnymi transformacjami i pomyślałem sobie, że to będzie taki kanał szybkiej komunikacji właśnie ze słuchaczami, z odbiorcami, może też z klientami. Nie spodziewałem się, że podcast tak się rozwinie i, i będzie takie szerokie grono odbiorców.
dotykał i, i o takie szerokie grono odbiorców zahaczał. No ale z czasem też zobaczyłem, że to są takie ostatnie lata menedżerowania, że tak naprawdę największą frajdę, najwięcej zostaje we mnie po takich rozmowach, kiedy wcale nie rozmawiałem ze swoimi gośćmi o jakichś tam kwestiach efektywności na przykład projektowej, kiedy nie rozmawiałem o procesach, o jakichś strukturach, chociaż pierwsze odcinki podcastu, jak pewnie zauważyłeś, zauważyłaś, były mocno naszpikowane jakimiś narzędziami, metodami. Ale najfajniejsze było w tych rozmowach to wszystko, co było gdzieś tam pod spodem. Te wszystkie tematy, które dotyczyły niepewności, jak sobie radzić w ogóle ze złożonością, z tym takim pędzącym światem, jak sobie radzić z wszystkimi takimi dociążeniami, które nas spotykają, jak szukać sensu w życiu, jak pracować nad relacjami, jak wzmacniać te relacje w zespole, ale nie tylko w ogóle w życiu, jak szukać też swoich wartości, jak się do nich dokopywać. Te wszystkie tematy to było coś, co dawało mi najwięcej satysfakcji, takiej osobistej radości w ogóle z prowadzenia tych rozmów. No i muszę ci powiedzieć, że było też jakby takim wynikiem mojej, mojej ewolucji. Książka ostatnia, którą napisałem, Dar Przywództwa, jest taką esencją tego mojego etapu czy rozwoju mojego myślenia. Jeżeli czytałeś, czytałaś Dar Przywództwa, to myślę, że zdążyłeś zauważyć, że tak naprawdę to nie jest książka o przywództwie takim firmowym, projektowym, zespołowym. Niektórzy mówią, że trochę skrzywdziłem tą książkę tym tytułem, bo tytuł powoduje, że ta książka trafia na różne półki takie związane z poradnictwem dość mocno. Ale to jest książka o życiu, to jest książka o dojrzewaniu w roli lidera, liderki, ale tak szeroko rozumianej, nie tylko właśnie tej firmowej roli biznesowej, nie jako stanowiska, ale takiej roli bardzo, bardzo ludzkiej. I to jest właśnie też efekt zmiany mojego myślenia i Człowiek Plus, to co będę chciał w podcaście w nowej odsłonie robić, będzie dotykało właśnie takich głębszych, bardziej ludzkich naszych tematów związanych z przywództwem, ale bardzo szeroko, szeroko, szeroko pojętym. I jakby ten rozwój mój, ale też podcastu, który jest bardzo ważną jakby częścią też mojej tożsamości, to wszystko dojrzewało powoli i też myślę, że poczujesz, że tak naprawdę aż takich drastycznych, rewolucyjnych zmian w Menedżerze Plus, powinienem mówić Człowieku Plus, nie będzie. Zobaczysz kontynuację tematów, które tak naprawdę już kiełkowały w ostatnich kilku latach, tematów, które w Menedżerze Plus były, tematów, które dotykają człowieka, które dotykają relacji, dotykają tego, jak być bardziej sobą, jak wieść życie takie, jakie sami byśmy chcieli wieść, bo my jesteśmy najlepszymi ekspertami od siebie, my jesteśmy najlepszymi ekspertami od tego naszego życia.
Tak jak mówiłem wcześniej, Menadżer Plus nie znika, zmienia się jego nazwa, ale tak na dobrą sprawę, no, nie wyrzucam tego, co było, nie odcinam się od tego, nie zakładam jakiegoś nowego podcastu, który będzie teraz mówił o zupełnie innych sprawach, bo zmieniam trochę kierunek, tak jak mówiłem wcześniej, poszerzam horyzont, można powiedzieć. Przywództwo jest dla mnie ciągle ważne, ale dzisiaj widzę go trochę inaczej. Już wiele razy to komunikowałem też w rozmowach z moimi gośćmi, że tak naprawdę przywództwo to, to nie jest tylko umiejętność zarządzania ludźmi, zarządzania innymi, wywieraniem jakiegoś wpływu na, na inne osoby, szukaniem followersów, czy, czy prowokowaniem w cudzysłowie innych osób do tego, żeby podążali za nami, ale to dobre przywództwo, takie dojrzałe przywództwo w naszym życiu bierze się stąd, że my przede wszystkim potrafimy zarządzać sobą, swoimi emocjami, że potrzebimy, potrafimy zarządzać swoimi potrzebami, że potrafimy także stawiać, stawiać granice. I tutaj pojawia się takie pytanie, które często wraca w moich rozmowach, rozmowach nie podcastowych, o których tutaj dużo dzisiaj mówię, ale rozmowach w mojej takiej pracy indywidualnej z liderkami, z liderami, z osobami, które często osiągnęły znaczący sukces zawodowy, przedsiębiorcami. Mam takich sesji jeden na jeden coraz więcej po, po książce Dar Przywództwa. Jakoś tak sporo osób poczuło bliskość tematów, o których tam pisałem, zwłaszcza tych tematów, które dotyczą sensu życia. I wiele osób, z którymi się spotykam, przychodzi z takim pytaniem i dochodzimy do takiego momentu, kiedy to pytanie się pojawia i upomina się o siebie, czy ja tak naprawdę wiem, czego chcę. I wiele osób, z którymi rozmawiam, staje trochę przy ścianie, jak konfrontuje się z tym pytaniem. Lider, który ma wszystko, pamiętam taką jedną rozmowę, ma, wspominał o tym, że ma wspaniały dom, wspaniałą rodzinę, wspaniałą żonę, dzieci, super wyjazdy na wakacje, super praca, super zespół, który świetnie programuje. No tak naprawdę ma wszystko, jest spełniony zawodowo, pnie się cały czas po szczeblach kariery do góry w, w korporacji, w której pracuje. No ale gdzieś cały czas wraca takie zdanie w tych naszych rozmowach, że on w środku czuje, czuje pustkę, że on tak naprawdę nie wie, nie wie, czego chce, nie wie, w którą stronę powinien z tymi swoimi życiowymi decyzjami iść. Albo e, matka, która ma wspaniałą rodzinę, wspaniałe dzieci, mówi, że kocha dzieci nad życie, ale tak naprawdę nie pamięta takich momentów w swoim życiu, kiedy by wyszła poza rolę, poza po prostu bycie matką. Ten fajny czas, Tutaj w naszych rozmowach pojawia się dużo wspomnień związanych z tym, co kiedyś było, jak nie było dzieci. Ten fajny czas takiego życia pełną piersią gdzieś, gdzieś zniknął. Bo z jednej strony jest to takie poświęcenie dla rodziny, zaangażowanie w relacje rodzinne, a z drugiej strony wspominała, że gdzieś w tym wszystkim się zatraciła na tyle, że poza rolą matki, która jest dla niej cudowną rolą i się bardzo w niej odnajduje, nie widzi jakiegoś innego miejsca dla siebie. I często pojawia się to pytanie, to, to stwierdzenie, że jakby jesteśmy, jakby fizycznie jesteśmy, ale głową, naszym życiem, naszymi rolami jesteśmy zupełnie, zupełnie w innym miejscu. I oczywiście czasami jest to jakiś moment związany z jakimś załamaniem nerwowym, z depresją, z jakimś dołkiem, ale większość osób, z którymi rozmawiam, dochodzi do takiej ściany, do takiego momentu w swoim życiu, do takiej sytuacji, moglibyśmy powiedzieć granicznej, na skutek swojego trybu pracy. Ten tryb pracy zadaniowy, jak ja lubię nazywać właśnie to, co my teraz robimy, związany z takim byciem dostępnym praktycznie cały czas, związany z tym, że jesteśmy cały czas bombardowani różnymi informacjami, zadaniami, newsami, które z każdej strony gdzieś tam atakują, bodźcują nasz mózg. To przebodźcowanie powoduje, że właśnie tak naprawdę nie zatrzymujemy się i nie pytamy siebie, co tak naprawdę czuję, co yy, mój organizm, moje ciało chce mi powiedzieć, co Mariusz, Tomek, Paweł yy, chce mi powiedzieć, Agnieszka, Alina. Yy, Posłuchaj czasem yy, tego, co ty sobie chcesz powiedzieć, tego, co czujesz. Yy, Posłuchaj siebie po prostu. Wielu z nas wydaje się, że żyje, ale to życie, tak jak mówiłem wcześniej, jest tylko naszym życiem fizycznym. My fizycznie jesteśmy faktycznie obecni, ale tak na dobrą sprawę my tylko funkcjonujemy w świecie. Kiedyś użyłem takiego określenia, jak pisałem jeden z newsletterów do moich czytelników, że nasze życie przypomina taką kulkę odbitą we fliperze. My się tak odbijamy od różnych rzeczy, od pracy, od porannej kawy, od scrollowania telefonu, od maili, od tysiąca różnych spotkań, których doświadczamy w pracy, od różnych rozmów, które gdzieś tam są, od Netflixa, od, nie wiem, miłych wieczorów ze znajomymi przy winku. To wszystko gdzieś tak jak ta kulka we fliperze krąży. Ale tak na dobrą sprawę nie mamy w tym wszystkim momentu takiego zatrzymania na uważność, na to, żeby właśnie zadać sobie to pytanie, o którym cały czas tutaj mówię, czego ja naprawdę chcę, ale nie co wypada chcieć, czy co powinnam chcieć, ale czego ja tak naprawdę chcę. A to pytanie jest pytaniem takim fundamentalnym do tego, żeby ruszyć z miejsca i żeby zbudować sobie naszą jakąś taką świadomość zmiany. Życie bez świadomości wcale nie znika. Ono dzieje się jakby obok nas. Możecie sobie to wyobrazić, że żyjecie, ale gdzieś tam obok jest życie Mariusza, które toczy się jakimś takim swoim naturalnym, ugładzonym torem. Pamiętam wiele takich sytuacji w swoim życiu, kiedy mierzyłem się z jakimiś decyzjami, które były dla mnie ważne. Na przykład kiedyś miałem taki moment, kiedy zdecydowałem się, że przejdę z pracy etatowej, kontraktowej na taką pracę bardziej freelancerską, że będę sam odpowiadał za wszystko. Pamiętam sytuację, kiedy musiałem przyjąć albo odrzucić jakąś intratną ofertę pracy. I wtedy doświadczałem, myślę, że ty też masz takie sytuacje, doświadczałem takiego stanu, takiego, takiej ambiwalencji trochę, że z jednej strony jedną nogą już byłem w tej decyzji, już to robiłem, już pracowałem na tym nowym stanowisku albo byłem już solo przedsiębiorcą, a z drugiej strony czułem, jak taka guma właśnie ciągnie mnie do tego wszystkiego, co miałem, do mojego status quo, które było bardzo bezpieczne, które było takie okopane, komfortowe, można powiedzieć. I gdzieś tam to wszystko, co działo się pomiędzy właśnie tą decyzją, że byłem już tam i trzymałem się tego, co, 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 co miałem, co sobie wypracowałem, to pomiędzy zaważało o wszystkim. To tam właśnie było to wszystko, co było niewypowiedziane, to tam były te wszystkie rzeczy, które chciałem zamieść pod dywan, o których nie chciałem mówić, myśleć, to tam były też moje wartości, które popychały mnie w taką, a nie inną stronę. Pamiętam takie zdanie, które kiedyś Stephen Covey, będąc na urlopie, wyhaczył w jednej książce, którą zobaczył gdzieś na półce, że pomiędzy bodźcem a reakcją jest właśnie moment wolności. To jest takie miejsce szczególne, kiedy my decydujemy o tym, jakie nasze życie będzie, jaki będzie efekt wyboru, który, który podejmiemy. Pomiędzy bodźcem a reakcją jest ta magiczna przestrzeń, która wpływa na to, jaki kształt będzie miało twoje życie i w jaką stronę w tym życiu swoim pójdziesz. Ja mam takie doświadczenia ze zmianami, takie przekonanie, że tak naprawdę prawdziwe zmiany nie dzieją się wtedy, kiedy my jakoś w jakiejś euforii tak będziemy się zmieniać, od poniedziałku będę wiódł nowe życie, będę się zdrowiej odżywiał. Kiedy my to ogłaszamy światu, kiedy kupujemy notes, zapisujemy tam te wszystkie nasze postanowienia noworoczne, na przykład jakieś cele, które sobie zdefiniowaliśmy, kiedy komunikujemy to całemu światu na Facebooku, na Instagramie, bo tak trzeba, bo to podobno wzmacnia właśnie siłę tej zmiany, tych realizację tych celów i tak dalej, i tak dalej. Ja mam takie przekonanie mocne, że prawdziwa zmiana jest bardzo cicha. Prawdziwa zmiana jest wtedy, kiedy nikt cię tak naprawdę nie widzi, bo tylko wtedy jesteś w stanie sobie zadać to pytanie, co ja czuję, kiedy, kiedy nikt mnie nie widzi. Prawdziwa zmiana jest wtedy, kiedy właśnie zmagasz się z jakimiś swoimi niedyspozycjami, z jakimiś ciemnymi stronami, kiedy widzisz, co masz, kiedy widzisz też tego, co, co ci brakuje, kiedy widzisz też to, z czym się musisz mierzyć. Zaryzykowałbym takie twierdzenie, że jakby prawdziwa zmiana nie jest jakimś takim aktem siły, może nawet aktem odwagi, ale to jest przede wszystkim akt uczciwości, jakiejś takiej prawdy wobec samego siebie. Mnie na przykład bardzo dużo taka postawa robi, jeśli chodzi o moje zmiany, zmiany życiowe. W zmianie też nie chodzi od razu o coś, co trzeba poprawiać. W moim życiu na przykład wiele zmian nie wychodziło tak, jak chciałem, dlatego że za bardzo skupiałem się na poprawianiu, ulepszaniu siebie. To jest trochę tak jak z zarabianiem pieniędzy. Jeżeli za bardzo się skupiasz na kasie i na zarabianiu kasy, to tak naprawdę umyk- umykają ci bardzo ważne cele w twoim życiu. Jeżeli odwrócisz trochę proporcje, jeżeli skupisz się na swoich wartościach, na tym, co jest ważne dla ciebie, jeśli skupisz się na jakiejś takiej uczciwości wobec samego siebie, to ta kasa się pojawia. To wszyscy o tym mówią, że jakby to jest efekt trochę życia takiego, jakie byśmy chcieli mieć, jakie chcielibyśmy prowadzić. No dobra, trochę się rozgadałem o zmianach w ogóle życiowych, ale Człowiek Plus jest taką zmianą też moją osobistą, zmianą, która, tak jak powiedziałem wcześniej, nie jest jakimś programem, który tutaj nagle chcę wam ogłosić i będziemy się zmieniać, ale jest to efekt mojej właśnie uczciwości wobec samego siebie, wobec też ciebie jako słuchacza, słuchaczki. Jest to taka naturalna ewolucja podcastu Menadżer Plus. Tutaj w Człowieku Plus będę chciał bardzo mocno rozwałkowywać temat dojrzałego życia. Będę chciał rozmawiać o byciu człowiekiem, o sensie życia, o wartościach, o prowadzeniu i utrzymywaniu dobrych relacji, ale też będzie dużo codzienności. Mam takie hasło, które pojawia się w mojej głowie, jak słyszę Człowiek Plus, że to będzie taka psychologia codzienności. Tu będzie dużo takich tematów związanych z dojrzewaniem, z prowadzeniem takiego fajnego życia, życia, które jest pełne sensu, w zgodzie z twoimi wartościami, ze swoimi wartościami, życia takiego, jakiego byśmy chcieli, życia w zgodzie z samym sobą. Będą rozmowy, dalej chciałbym kontynuować rozmowy z moimi gośćmi, ale będzie nowy format. No, będzie to format wideo i jak już sobie o tym myślę, znowu kolejna zmiana. Ja z tym czekałem od jakiegoś takiego, takiej iskierki, która pojawiła się w mojej głowie, żeby to robić. Czekałem prawie rok, trochę za długo.
Ale opór był tak duży z mojej strony. I wiem, że tak jak w pierwszym odcinku podcastu Menedżer Plus opowiadałem o tych samych doświadczeniach i teraz jak sobie robię taki, taką podróż wehikułem czasu do tego pierwszego odcinka Menedżera Plus, to przypominam sobie dokładnie, co ja wtedy czułem, co czuję teraz i jest bardzo podobnie. Może tak jest, że te sprawy u mnie akurat muszą trochę dłużej dojrzewać, ale czuję, że zmiany są bardzo grube w tym, co chcę robić, bo oprócz tego, że będę nagrywał rozmowę wideo, będzie podcast właśnie w formacie wideo, to chcę trochę rozbudować ten kanał, kanał YouTube'owy. Już mam kilka pomysłów, już mam kilka serii, które chciałbym realizować. Jedna z serii to jest seria, która bardzo dobrze mi wychodzi na naszej platformie rozwojowej O Leadership Tribe, którą prowadzę wspólnie z Olą, moją drugą życiową połową. I wymyśliliśmy sobie, że w ramach Człowieka Plus będziemy prowadzić serię Para do myślenia, w której będziemy się dzielić różnego rodzaju naszymi refleksjami, takimi też małżeńskimi, życiowymi, zawodowymi. Będą fajne cytaty z książek, które czytaliśmy, które nam jakoś zapadły w serce. Będą książki, które chcielibyśmy wam polecać do czytania i do rozwoju. Dużo, myślę, że fajnych rzeczy czeka was właśnie w parze do myślenia. Oprócz tego bardzo marzy mi się seria, którą będę nagrywał solo, seria wideo, taka YouTube'owa. Seria, która będzie się, uwaga, nazywała Ucho Igielne. Ucho Igielne jakoś zawsze kojarzyło mi się z takim przejściem w drodze, w rozwoju, w którym, w którym my jesteśmy. Rozwój nie jest czymś łatwym. Czasami trzeba się właśnie tak przemykać, jak przez ucho igielne, jak wielbłąd przechodził, czy miał przejść właśnie w tej opowieści biblijnej. No i oczywiście będę realizował krótkie formy, czyli, czyli shorty, shorty, które będą nawiązaniami do właśnie serii Para, myśle, Para do myślenia, czy, czy podcastowej serii, a może też do tej indywidualnej właśnie Ucho Igielne. Więc dużo zmian się zapowiada. Trzymaj kciuki, żebym z tym wszystkim nadążył i to wszystko ogarnął. Bardzo liczę na twoje wsparcie. Jeżeli masz jakieś, nie wiem, komentarze, uwagi do tego, o czym tutaj mówię, do Człowieka Plus, to bardzo zachęcam cię do komentowania i dzielenia się też swoim wsparciem właśnie pod dzisiejszym odcinkiem. Bardzo to wsparcie mi jest potrzebne. Mówię to trochę z takim wzruszeniem wewnętrznym, może tutaj nie widać, ale, ale jestem wzruszony tym, co się dzieje w ogóle w ramach tej całej też mojej działalności związanej z Menedżerem Plus, a teraz Człowiekiem Plus. Dużo zmian.
No i też takich wyzwań dla mnie związanych z technologią, ogarnięciem tego wszystkiego, z nagrywaniem. To nie jest dla mnie jakaś nowa rzecz, bo na platformie O Leadership Tribe nagrywałem mnóstwo materiałów edukacyjnych, kursów online i jakby jestem z tym takim, bym powiedział, mocno oswojony, ale mimo wszystko taka decyzja jest dużym wyzwaniem też takim związanym z tym, że bardzo serio traktuję wszystkie tego typu rzeczy. Myślę, że to, że tak długo zwlekałem, wiązało się trochę z tym, że wiem, jak w tym wszystkim potrzeba dużo dyscypliny i takiej automobilizacji do tego, żeby to wszystko realizować. Jest mnóstwo podcastów, które fajnie na przykład startowały, a po kilku odcinkach podcasterowi się już odechciało nagrywać kolejne odcinki, bo jest to naprawdę praca taka pełnowymiarowa, dlatego też nie ukrywam, że bardzo liczę na waszą pomoc, na Patronite. Wszystkie linki są dostępne pod, pod odcinkiem. Może na koniec trochę więcej jeszcze o tym powiem. I na koniec chciałbym cię zostawić jeszcze z jedną rzeczą, która jest też wynikiem moich doświadczeń. Kiedyś bardzo mocno sobie to uświadomiłem, że jedną z najtrudniejszych rzeczy w dorosłym życiu jest umieć sobie powiedzieć nie, to nie jest moje. I myślę tutaj o różnych sytuacjach. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie z jakimś problemem, którego nie potrafisz rozwiązać, nie musisz rozwiązać każdego problemu. Jeżeli ktoś przychodzi do ciebie z jakimś pytaniem, na które nie znasz odpowiedzi, pamiętaj, że nie musisz znać odpowiedzi na każde pytanie. Jeżeli stawiasz sobie jakieś oczekiwania, nie musisz wszystkich oczekiwań w swoim życiu spełnić. Jeżeli ktoś ci proponuje jakąś rolę, nie musisz w każdą rolę wchodzić, nie musisz każdej roli przyjmować. I to jest rzecz dla mnie przynajmniej, myślę, że dla każdego z nas cholernie trudna. Jest to bardzo takie odpowiedzialne wyzwanie, niełatwe, ale z drugiej strony uświadomienie sobie tego jest bardzo wyzwalające też. Uświadomienie sobie tego, czy taka umiejętność stawiania granic, które gdzieś tam płyną z twojego wnętrza, w tym wnętrzu, w tym twoim środku przecież jest miejsce, w którym żyją twoje wartości, w którym, w którym określasz siebie, co jest dla ciebie ważne, a co nie. Umiejętność stawiania tych granic jest takim pierwszym ważnym krokiem do tego, żeby tak na serio zmieniać siebie, zmieniać siebie od środka i być bardziej sobą.
I to bycie sobą, dochodzenie w ogóle do takiego miejsca w swoim życiu będzie ważnym tematem w podcaście Człowiek Plus. Oswajam się powoli z tą nową nazwą. Mam nadzieję, że dla ciebie będzie to też taki naturalny proces, naturalne przejście z Menedżera Plus w kierunku Człowiek Plus. Mam nadzieję, że jeżeli jesteś dotychczasowym słuchaczem, słuchaczką, to będziesz pojawiać się tutaj równie często jak wcześniej, że ta zmiana cię jakoś nie zniechęci do tego, żeby pozostać w społeczności menedżera, a teraz Człowieka Plus. Tutaj czeka ci dużo rozmów, takiej otwartości też, otwartości na tematy związane właśnie z naszym takim codziennym życiem. Człowiek Plus to, tak jak mówiłem wcześniej, psychologia codzienności. Ja nie mam gotowych recept, będę się dzielił swoim doświadczeniem, swoimi historiami, też historiami rozmów z osobami, z którymi pracuję, z którymi na co dzień też mierzę się z różnymi tematami takimi życiowymi. No i mam nadzieję, że będziesz tutaj ze mną po drugiej stronie, że będziemy się razem rozwijać w Człowieku Plus, że będziemy się stawiać takimi ludźmi na plus bardziej, tak jak te, te, to hasło, ta nazwa tego podcastu mówi, że będziemy nie tylko lepszymi ludźmi, ale też takimi ludźmi, na czym mi bardzo zależy, którzy żyją w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, którzy żyją i odkrywają sens tego, po co pojawili się na tej planecie. Bardzo sobie, ale też wam, tobie bardzo tego życzę. Na koniec chciałbym bardzo tradycyjnie serdecznie podziękować wszystkim patronkom, patronom podcastu Menadżer Plus, a teraz Człowieka Plus. Mam nadzieję, że ta zmiana was jakoś nie zniechęci do dalszego wsparcia. Dziękuję też wszystkim za dobre słowa, za wszystkie komentarze. Zachęcam do tego też, żebyście się dzielili pod tym odcinkiem waszymi przemyśleniami, waszymi potrzebami a propos też treści prezentowanych na tym kanale. To, co tutaj wam zapowiedziałem, to jest jakaś moja propozycja, ale też jestem otwarty na wasze pomysły. Jeżeli czulibyście jakieś potrzeby, jakieś tematy, które powinienem szczególnie zaadresować, to dawajcie znać najlepiej w komentarzach pod dzisiejszym odcinkiem albo w komentarzach na Spotify, bo tam też ta opcja komentowania jest włączona. Dziękuję, tak jak mówiłem, wszystkim patronom, patronkom podcastu Menadżer Plus. Dzięki wam ten nowy podcast Człowiek Plus też będzie mógł się dalej rozwijać. Już teraz mam taką bardzo konkretną potrzebę, w którą chciałbym zainwestować pieniądze. Część sprzętu potrzebnego do realizacji nagrań wideo, szczególnie podcastu właśnie w tym nowym formacie, tak na przykład statywy do mikrofonów, zostały zakupione, natomiast zbieram teraz potrzebne pieniądze na drugi taki mikrofon Shure S M siedem, żeby mieć dla podcastowego gościa. To jest koszt około dwóch tysięcy złotych. Tych kosztów jest całkiem sporo, więc jeżeli chcielibyście w jakiś sposób tak bardziej esencjonalnie mi pomóc w realizacji tego celu, to bardzo serdecznie zapraszam na Patronite. Tam wszystkie szczegóły pod odcinkiem w opisie tego wideo znajdziecie. Wszędzie, gdzie tylko zajrzycie na stronie podcastowej, także mariusz chrapko kropka com, tam też wszystkie potrzebne linki do tego wsparcia będą załączone. No i to wszystko już na dzisiaj. Mam nadzieję, że ciągle tu jesteś i mam nadzieję, że te zmiany cię jakoś nie przerażają, jeżeli jesteś stałym słuchaczem Menedżera Plus, że Człowiek Plus to będzie tylko coś jeszcze lepszego w porównaniu do tego, do tego co było. No a wszystkich nowych słuchaczek, nowe słuchaczki, nowych widzów też bardzo serdecznie pozdrawiam i zapraszam już do kolejnych treści, które będę publikował niebawem. Dużo nagrań przed nami. Mam nadzieję, że to wszystko jakoś ogarnę. Ja się nazywam Mariusz Chrapko. Trzymajcie się i do usłyszenia niebawem.